Zatrzymaj się. Drogi chomiczku, zatrzymaj się. Czy widzisz? Czy widzisz, dokąd idziesz? Czy widzisz, że stoisz ciągle w miejscu? Tak, tak, do ciebie mówię. Najwyższy czas, najwyższy czas wyjść z tego kółka. Wyjść z tego kółka! Wyjść z tego kółka! I wyjść z tej klatki. I wyjść na wolność. I zacząć żyć. Zacząć pić. Zacząć żyć pełnią swoich możliwości. No, chyba że czasem będzie nam się chciało wrócić z powrotem. To the hamster wheel. Wybór należy do ciebie. Ile procent swojego życia spędzisz w kołowrotku, a ile procent swojego życia wyjdziesz i będziesz rozwijał skrzydła, będziesz zapuszczał korzenie, będziesz dawał owoce trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesięciokrotne, studwudziestokrotne. Będziesz przekazywał innym, następnym pokoleniom wiedzę, bogactwo poprzednich pokoleń przemnożone przez twoje własne doświadczenia. Wybór należy do ciebie.